I niestety w większości przypadków się rozczarowujemy. My nie polecamy tutaj siebie, polecamy Jezusa Chrystusa, gdyż On tak umiłował świat, że dał też siebie samego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jezus Chrystus jest odpowiedzią na brak też pokoju, miłości, brak sprawiedliwości, ale jest największą odpowiedzią na grzech, który dzisiaj nie sądzimy, że grzech jest czymś takim szczególnym. Bardziej myślimy, że grzech to jest jakiś problem. Ale ten grzech właśnie burzy relacje nie tylko z Bogiem, ale z drugim człowiekiem. Jesteśmy tutaj, aby ogłaszać dobrą nowinę, że w Chrystusie Jezusie nie tylko mamy odkupienie kiedyś tam, ale już teraz, że w Chrystusie Jezusie nasze relacje mogą naprawić się już teraz, że pokój, radość, miłość, sprawiedliwość możemy już teraz doświadczać, a nie tylko kiedyś. Nie jesteśmy osobami, które patrzą tylko w przyszłość. Tak, patrzymy w przyszłość, ale które żyją dzisiaj w relacji z Jezusem Chrystusem i chcemy tą relacją dzielić się z innymi. Każdy jest zaproszony. Każdy, kto chce porozmawiać, zapytać, zapraszamy. Zapraszamy na Kościół Uliczny, najlepszą zupę w czwartek o dziewiętnastej i najlepszą dobrą nowinę.